Ahoj, sober załogo! Mamy za sobą wprowadzenie do pierwszego miesiąca bez alkoholu. Tak więc dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam, czego w tym okresie nie robić, jeśli zależy Wam na tym, żeby utrzymać abstynencję. W dzisiejszym odcinku weźmiemy więc pod lupę najczęściej popełniane błędy, które przyczyniają się do naszych porażek na wczesnym etapie abstynencji. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ będę miała dla Was kilka informacji dotyczących wyzwania trzydzieści dni bez alkoholu, które zbliża się już do nas wielkimi krokami. Zaczynamy. Jedną z najważniejszych przyczyn, która dokłada swoją cegiełkę do naszych porażek przy okazji odstawiania alkoholu, jest nieznajomość swoich wyzwalaczy. Łapka w górę, jeśli wiecie już z wcześniejszych filmów, czym ten wyzwalacz jest. Jeśli nie, w skrócie powiem, że jest to bodziec, który wywołuje w nas potrzebę picia. Na przykład jakaś emocja, pora dnia, widok konkretnych przedmiotów, towarzystwo konkretnych ludzi, sytuacje, miejsca, you name it. Na górze wyświetla się Wam film, w którym e, mówię Wam nieco więcej na temat tego, czym jest wyzwalacz. Może zdarzyć się tak, że skutki po zderzeniu z nim zaczną być odczuwalne dopiero po jakimś czasie, nawet do dwóch tygodni. Dlatego tak szalenie ważne jest, żeby potrafić zidentyfikować, co nim jest i monitorować swój stan po kontakcie z nim. Podczas swoich wakacji w Porto, akurat rok temu we wrześniu, bardzo trudno było mi przymknąć oko na wszechobecne tam wino. Mimo wszystko czułam się świetnie. Korzystałam pełną piersią ze swoich trzeźwych wakacji. Ale już tydzień po powrocie do domu zaczęło dziać się ze mną coś niedobrego. Zaczęło mnie nosić. Nie potrafiłam znaleźć sobie miejsca. Miałam ochotę na ostre balety, mimo że już trzeźwiałam. Zrobiło się zatem bardzo niebezpiecznie. I gdyby to był dla mnie wczesny okres abstynencji, najprawdopodobniej nie wiedziałabym, jak wówczas o siebie zadbać. I mógłby być wtedy klops. O tym, w jaki sposób identyfikować wyzwalacze i co robić po kontakcie z nimi, będziemy uczyć się na wyzwaniu. A teraz pora na punkt drugi, Czyli nieumiejętność radzenia sobie z głodem alkoholowym. No dobra, powiedziałam Wam, co działo się ze mną po powrocie z moich wakacji z Porto. Nie potrafiłam sobie znaleźć miejsca. Rozpierała mnie energia. Miałam ochotę iść w tango, czyli towarzyszył mi silny głód alkoholowy. Nie były to jednak moje pierwsze miesiące trzeźwienia, dlatego też wiedziałam już, w jaki sposób o siebie zadbać. Wiedziałam, co mi na tym etapie pomaga. I takim sposobem, który pomagał mi wówczas i pomaga do dziś uporać się z taką silną potrzebą picia, jest przede wszystkim wysiłek fizyczny, ale to taki, że aż pot płynie mi po skroniach. Tak więc poszłam na siłownię, zmęczyłam się, a potem padłam nieżywa na łóżko, zasnęłam, a następnego dnia było już o niebo lepiej. Warto wiedzieć, że w zależności od tego, na jakim etapie abstynencji jesteśmy i z jakim natężeniem głodu mamy do czynienia, e, będziemy stosować różne rozwiązania. Może to być na przykład odkładanie decyzji o napiciu się w czasie, na przykład o trzydzieści minut i zajęcie się czymś innym. Głód alkoholowy nie jest stanem permanentnym. On minie. Dlatego jeśli przyjdzie Wam do głowy biec do sklepu po butelkę, zastanówcie się, czy warto przerywać abstynencję, żeby zaspokoić potrzebę, która i tak bez butelki za jakieś dwie godziny rozpłynie się w powietrzu jak zła mara nocna. Inną z metod jest personifikacja głosu w głowie, który namawia nas do picia, czyli nadanie mu imienia. Robimy to po to, żeby rozgraniczyć, co podpowiada nam uzależnienie od tego, co rzeczywiście jest dla nas dobre. Mogłabym tak mówić, mówić i mówić, ale temu tematowi poświęciłam bardzo obszerną część naszego wyzwania, dlatego w tej chwili przejdę do kolejnej przyczyny porażek w utrzymaniu abstynencji. Numer trzy. Nieumiejętność w obserwacji siebie. Pomyślcie, w naszym życiu dzieją się z nami różne rzeczy. Czasem może boleć nas głowa, czasem mamy problemy z zasypianiem. Innym razem z kolei e, towarzyszy nam euforia, e, skoki nastrojów, dobry humor, zły humor, frustracja, czasem radość. Czasem rozpoczynamy dzień z optymizmem i uśmiechem na ustach, a czasem wstajemy lewą nogą i pogrążamy się w takim potoku negatywnych myśli, tworząc w głowie czarne scenariusze.
Osoby, które nie miały wcześniej styczności z terapią, mogą nie wiedzieć, że to wszystko, co się z nami dzieje, w naszym ciele, w naszej głowie, wszystkie stany emocjonalne, jakie nam towarzyszą, są dla nas jak znaki drogowe. A co robią znaki drogowe? Informują o tym, co dzieje się na drodze. A w naszym przypadku informują o tym, co się z nami w tej chwili dzieje i co za chwilę może się z nami stać. Dzięki dogłębnej obserwacji siebie jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy zbliża się do nas głód alkoholowy, jakie rozwiązania pomogą nam go rozładować, jakie sytuacje sprawiają, że mamy ochotę się napić. Bez umiejętności obserwacji siebie skazujemy swoje trzeźwienie niestety, ale na porażkę. Bez tego ani rusz. Dlatego to obserwacji siebie będziemy uczyć się na wyzwaniu. Numer cztery. Nieznajomość alternatywnych źródeł przyjemności. Zobaczcie, dotychczas alkohol był odpowiedzią na wszystko, co nas w życiu spotyka. Nie tylko na to, co złe, ale również na to, co budziło w nas uczucie zadowolenia. Był nagrodą po zdanych egzaminach, sesji, był nagrodą po ciężkim dniu w pracy, nagrodą po ciężkim dniu opieki nad dziećmi. Znacie tą reklamę, kiedy taka elegancka babeczka siada na kanapie z kieliszkiem i wlewa sobie chivasa? Mówi wtedy, to jest moja chwila, jestem taka nieszablonowa, jestem kobietą sukcesu, należy mi się. Jestem classy. Anja Rubik, to o tobie. No, to nic dziwnego, że macie teraz przeświadczenie, że alkohol to najlepszy sposób, żeby celebrować sukcesy i że nie wiecie, w jaki sposób sprawić sobie przyjemność. Przyzwyczaiłyśmy nasz mózg, że alkohol zapewniał mu wyrzutów dopaminy. To właśnie dlatego łamiemy się, gdy zastanie nas godzina, w której najczęściej sięgałyśmy po procenty. To właśnie dlatego tak trudno wyobrazić sobie nam nasz weekend bez alkoholu. To właśnie dlatego mamy taki ogromny problem ze znalezieniem zajęcia, które odwróciłoby naszą uwagę od głodów alkoholowych. Zbyt długo tkwiłyśmy w niezdrowym schemacie sięgania po butelkę, abyśmy nagle miały w głowie tysiąc pomysłów na to, jak siebie wynagrodzić, jak zagospodarować czas wolny. Łapka w górę, jeśli macie z tym problem. Numer pięć. Brak planu. To się tyczy zarówno dezorganizacji w naszym najbliższym otoczeniu, jak i braku planu na dni tygodnia, Trzeźwe wieczory i weekendy. Waszym zadaniem jest stworzenie przestrzeni, w której będziecie czuć się komfortowo i bezpiecznie. Takiego azylu, sober bańki. Miejsca, do którego będziecie mogły oddalić się i oddać się refleksji. Dając sobie na nią przestrzeń, słuchacie tego, co mówi wam wasze ciało. Słuchacie swoich emocji. Dajecie sobie możliwość, żeby monitorować, czy wasza głowa przypadkiem nie sprowadza was na manowce. Często w naszym otoczeniu znajduje się mnóstwo wyzwalaczy. Nic dziwnego, że jesteśmy sfrustrowane. Nic dziwnego, że targają nami głody alkoholowe. Na wyzwaniu będziemy uczyć się, jak przeorganizować swoje otoczenie w taki sposób, żeby zminimalizować ryzyko zetknięcia z wyzwalaczem. Podam przykład. Jeżeli w twoim ogrodzie jest huśtawka, na której zazwyczaj piłaś, pozbądź się jej. Po co ma ci się kojarzyć z piciem? Zainstaluj na przykład hamak kilka metrów dalej, żebyś miała widok na inną stronę ogrodu. Dobry pomysł? Łapka w górę, jeśli wam się podoba. Brak planu to wróg naszego trzeźwienia. To właśnie z powodu braku zajęcia i nudy sięgałyśmy po alkohol. Jako osoby uzależnione potrzebujemy nowej, ustrukturyzowanej, wspierającej rutyny. W pierwszych tygodniach to podstawa. Z wyprzedzeniem musimy planować szybkie posiłki, tak żebyśmy nie chodziły o pustym żołądku, bo jesteśmy wówczas narażone na działanie wyzwalaczy, które powodują u nas głód alkoholowy. Z wyprzedzeniem musimy planować zajęcia na piątek wieczór, tak żebyśmy nie obudziły się z ręką w nocników, gdy dopadnie nas weekendowa godzina krytyczna. Więcej na temat tego, jak planować i co planować, będę rzecz jasna mówić na wyzwaniu, a skoro o wyzwaniu mowa, to pora, żeby przejść do ogłoszeń parafialnych. Na swoim Instagramie zapytałam Was o najlepszy dzień, jeśli chodzi o start sprzedaży wyzwania. Sprzedaż wyzwania będzie trwała trzy dni i do wyboru były dwie daty. trzeciego września i dziesiątego września. Na chwilę, kiedy nagrywam ten film, a mamy godzinę dwudziestą pierwszą w niedzielę, ponad sześćdziesiąt procent z Was skłania się ku temu, żeby sprzedaż wyzwania rozpoczęła się trzeciego września. Na karcie społeczność oraz na moim Instagramie będę informować o ostatecznym wyniku głosowania. Upewnijcie się, że zasubskrybowałyście mój kanał, aby mieć pewność, że ta informacja Was nie ominie. W tym tygodniu opublikuję również jeszcze jeden film, w którym opowiem Dla kogo jest wyzwanie, czego Was nauczy i jaka jest jego cena. Chociaż cena powinna Wam się tutaj wyświetlać, podałam ją jeszcze na Instagramie. W związku z tym, że moja instagramowa skrzynka aż kipi od wiadomości, postanowiłam zorganizować live'a na Instagramie, live'a Q and A, w którym odpowiem na Wasze pytania. Więc korzystając z okazji, że jesteśmy na YouTubie, a nie na Instagramie, jeśli macie jakieś pytania dotyczące pierwszego miesiąca abstynencji, wyzwania, całego materiału, który do tej pory zdążyliśmy przerobić, zostawiam Wam na nie przestrzeń tutaj w komentarzach. Ja potem wszystkie zbiorę do kupy i odpowiem na nie na live'ie. To wszystko na dzisiaj. Super jest dla Was nagrywać, sprawia mi to ogromną radość, chociaż zdarza mi się czasem sypnąć jakimś. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Najprawdopodobniej będzie to czwartek. Ahoj, załogo!